Ja idę papa. Spoczko, wąsaty, dzięki, że wpadłeś. Yy, ple, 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 ple. Chodźmy tędy. Nie wiem, tak jakoś. Myślę, że tędy pójdę. Chodźmy tam. Tu ktoś jest. Bardzo dobrze, że biegniesz w moim kierunku. Bardzo mnie to cieszy. Zaraz nam się moc odnowi. To będziemy dalej za tobą biegli. Nice. Nogi w beton. <laughs> Dobra, wali się. A ty na YouTubie kiedykolwiek grałeś z Survivorem? Wiesz co, yy, wrzucałem parę filmów na YouTube'a z Surva, ale miały o wiele mniej wyświetleń, więc stwierdziłem, że mija się to z celem. Bo wiecie, jeśli ja widzę, że więcej filmów oglądacie yy, killerem, a mniej survem, no to jest to dla mnie dosyć dobra wskazówka. Hej, wolimy gierki killerem, tak? Dobra, są dwie N E w, tej, w tym meczu. Yy, jedna z nich wisi i Jua... Jua. Juj wisiała. Dobra, lecimy tam. Co nie dajesz, to ja zawsze oglądam. To prawda. Bo już jak ktoś zaczyna w D B D, to tak jak ja woli killera. Znaczy, wiesz, no killerem jest łatwiej, nie? Tfu, łatwiej. Surwem jest łatwiej. Więc... Gdzie ona poszła? Ach, tutaj jesteś. Mógłbym za nią pobiec. Dobra. Nope. Dostałeś raid, gdzie po rajdzie było sto jedenaście widzów, a teraz masz siedemdziesiąt sześć. Część poszli, ale i spora część została. A to wiesz, to zawsze tak jest. Ja, ja za każdego rajdzika dziękuję. Bo jest to fajna sprawa, że ktoś chce mi pomóc. Bardzo mnie to cieszy. Niezależnie od tego, czy z rajda jest tam widzów osiem, osiemnaście czy trzydzieści osiem. Yy, I to jest zawsze tak, że część ci odejdzie, a część nie. Część zostaje na rajdzie dlatego, że dostają punkty kanału od streamera, który rajduje, a części się spodoba, aż i zostaną. To jest całkowicie oczywiste, jak dla mnie przynajmniej. Mm, U i gdzie ty jesteś? Nie wiem. Zgubiłem ją. I nie wiem, gdzie tinkerery się załączyły. Ty, ty, ty! Ty, ty, ty! Co to ma być? Hmm, czy ja cię dopadnę przed jakimś tam oknem czy paletą? Nie. Jaka publika kiedyś było inaczej? No ja wiem. Fuck. No, mam cię w końcu. Fajnie, że choć część została i to spora liczba osób. Tak, to jest zdecydowanie fajne. Znaczy, no wiesz, no. Mm, troll zrobił rajdzika za... Znaczy zapewne, prawdopodobnie, nie jestem pewien, ale prawdopodobnie z innej gierki niż D B D. I wiesz, no nie każdemu się ta gra podoba, nie? Prawdopodobnie widzowie trolla chcieliby zobaczyć taką grę, w którą on właśnie grał. Mm, niektórym się D B D spodobają, niektórym nie, jedni odejdą, inni zostaną, to jest całkowicie naturalne. Jake raczej nie wisiał. Spoko. Jake wydaje mi się, że nie wisiał. Więc pójdziemy za Neą. Wydaje mi się, że ta druga Nea wisiała dwa razy. Nie jestem pewien. No gdzie ty się tu kręcisz, kobito? Hmm. Czy tam ktoś kręci? O tak, ty chyba wisisz na kolejnym haku, ja pójdę za tobą.
Dlaczego w D B D nie ma wody? Bo co ma wisieć, to nie utonie. Jezu, Janson, jakie to było suche. Dobra, tego gena skopiemy. Aczkolwiek wolałbym, żeby tego zrobili, bo z tamtych miałbym troszkę lepszy trójgen. Chociaż to też nie ma za bardzo znaczenia tutaj, bo zrobili geny, że tak to ujmę poprawnie, nie robiąc mi trójgena jako ułatwienie. Nea. Chodź. Ty wisiałaś już chyba raz. Spoko, dobra paleta. Okej. Dobry. Suchar. <laughs> Nie poratuję wodą, bo już wykupione. <laughs> Mm. O, tutaj polecę. Oczywiście, że grab nie zadziała. Nie ma takiej opcji. Wolałbym Yui teraz złapać, bo no jak już mówiłem, Jake nie wisiał. Gonienie osoby aktualnie, która nie wisiała, jest dla mnie mało satysfakcjonujące. Nic mi to nie daje. Nie oszukujmy, main surva będzie mówił, że gra jest robiona pod killera. Zależy jaki main surva, ale rzeczywiście większość surv mainów nie zdaje sobie sprawy z tego, jak mają oni łatwo. Dobra, Spice'y mi wskazują drogę. Yy, gena muszę skopać. A dobra, jest skopany. Mm, czy zobaczę tu jeszcze jakieś ślady krwi, cokolwiek? Nope. Yy, Spice'y. Nope. I potrzebuję nerfów, tak samo mainy killera będą narzekać na to, że surwy są O P i powinni dostać nerfa na czas kręcenia genów. Ale wiesz, zobacz sobie standardowe gierki, nie? Jak ludzie grają. I zobacz sobie, jak surwy często uciekają z meczu, jak killer jest robiony. Idę spać, dobranoc, spoczko Lulex, dzięki, że wpadłeś. Do tamtego gena lecimy, żeby go nie skręcili.
Mm, gen nie ma jakiegoś wysokiego progresu, więc nie kopię go, nie ma sensu. Że wy się na to nabieracie. Różowy króliczek czy zielony królik do Feng, który według ciebie lepszy? Według mnie zielony jest lepszy. Ale to jest, wiesz, no... Każdy lubi co innego. Eee, widziałem skreczmarki. Skopię tego gena, bo czemu nie? Mm, nie wiem, gdzie jest ten surf. Nie wiem, gdzie jest ten surf. To był Jake. I on ma Calm Spirit. Mm, no co, musimy teraz szałasu, tfu, szałasu, włazu poszukać. Na szczęście nasza umiejętność całkiem dobrze się do tego nadaje. O, proszę bardzo. Eee, tylko bramy są tak nie do końca, jakbym chciał. Eee, widzę skreczmarki. W tę stronę, widziałem tam ruch. Witam pana Jake'a. Nie, nie dam ci. Mm. To nie jest najbezpieczna, pa- najbezpieczniejsza paleta na mapie. Eee. Żeby zobaczyć, o co chodzi z króliczkami. No jest taki strój zielonego króliczka do Fengi, taki z kapturem i różowego.